Niemal każda ulica w Zgorzelcu ma swój lumpeks. Taka duża liczba sklepów z używaną odzieżą jest odpowiedzią na popyt na produkty, jakie te sklepy oferują. Osiedle takie jak to ma tych sklepów nawet dwa. Czy tylko cena kusi klientów, czy również poszukują oni unikatów, takich, których nigdy nie spotkają na ulicy?
Jedno i drugie, i na cenę, bo i są tanie rzeczy, i na unikalność, bo każda odzież jest w jedynym egzemplarzu i całkiem innym niż dostępnych u nas w sklepach.
Rozumiem. A jeśli chodzi o klientelę, to kto jest pani klientem?
Różni ludzie, naprawdę różni.
Czyli mogą to być i warstwy społeczne, i te z góry, i te z dołu, nie ma.
I te z góry, i te z dołu przychodzą, także nie ma na to reguły.
Teraz otwarli tam gdzieś też Peweks, ale jakie tam są fajne ciuchy. Ale i nowe.
Właśnie tak.
Także mówię, ciekawe. Przeważnie.
Dużo chyba jest takich sklepów, prawda?
Bardzo.
I myślę, że chętnie też ludzie bardzo chodzą.
Bardzo. Wie pani co, moja koleżanka ma sklep z Peweksem i najśmieszniejsze jest to, że w tym sklepie kiedyś pomagała mnie, nie?
O! Mhm.
Ja mówię, się śmieję, że ludzie, ja nie wiem, po co oni non stop wchodzą do tego sklepu.
Mhm.
Ona przychodzi, kobieta przychodzi i ona jest tam po trzy, po cztery razy dziennie, nie?
Mhm.
I ona tak jest cały czas. I ona wiecznie coś kupuje. Nie wiem, co oni z tymi ciuchami robią, nie? To już jest nieraz choroba, to już chyba, nie?
Właśnie, bo to jest niedrogie i, i tak się kupuje.
Tak, i tak, i to, to człowiek bierze, bierze, no bo ja to akurat mówię, no to ja to sobie jak chodzę, to chodzę, szukam ciekawego ciucha, nie? Nietypowego. Ale ja mówię, niektórzy ludzie to po prostu przesadzają już, moim zdaniem, nie? Tak.
Proszę powiedzieć, czy dużo ludzi przychodzi do pani sklepu?
Mm, To jest róż, różnie jest z tymi ludźmi, w zależności od sezonu chyba bardziej. Najwięcej ludzi jest wiadomo po towarze. Kiedy mam świeży towar, nowy, to wtedy jest najwięcej.
A co jaki czas zamawiany jest nowy towar?
Raz w tygodniu. Raz w tygodniu jest towar nowy.
A czy stosowane są jakieś na przykład takie promocje, że tuż po towarze jest troszkę droższe?
To znaczy nie, ja od czasu do czasu sobie robię takie promocyjne rzeczy. Także pięćdziesięcioprocentową na przykład wyprzedaż taką, ale to są, mówię, takie dwu-, trzydniowe akcje tylko.
Mhm.
Czasem w, w lecie czy tam w okresie tym zimowym będzie przecena taka posezonowa, jak chcę się wyzbyć towaru.
A jeśli chodzi o em, klientelę, to kto jest klientem pani sklepu?
Yy, moja klientela jest dosyć wymagająca, ale bardzo fajna, muszę powiedzieć. Akurat y, są różne panie, naprawdę bardzo różne. Są takie na bardzo wysokim poziomie, które szukają właśnie takich fajnych rzeczy, jakichś niepowtarzalnych.
No i są osoby, które szukają bardzo tanio, żeby coś kupić. No to jest normalne. Nie, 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 kompletnie nie.
Różnie, różnie.
O, nie drażnią mnie w ogóle jakieś tam nazwy, jeżeli ktoś mówi, że przychodzi do Peweksu czy do, do Ciucholandu, nie, nie, nie drażni mnie to w ogóle.
E, A jak długo y, prowadzona jest ta działalność?
Jesteśmy od maja tutaj.
A jeszcze takie pytanie, na które nie musi Pani odpowiadać. Czy to jest opłacalny interes?
To jest różnie. Tu akurat jest różnie, bo to nie jest tak powiedziane, że to jest takie stuprocentowo zyskowne.
A to są markowe rzeczy bardzo często.
Tak, raczej tak. Tak, raczej tak. Ja mam ogólnie sortowany towar. Nie ma jakichś tam rzeczy uszkodzonych, nie zdarzają się tak.
Dobrze, czy, e, proszę powiedzieć, czy dużo ludzi przychodzi do Pani sklepu?
O tak, bardzo dużo ludzi przychodzi.
A jaka to jest klientela?
Tak. A różna, a różna. I, i w panie, i młode, i w średnim wieku, i, i, i panowie również przychodzą, także...
A jeśli chodzi o zasobność portfela, czy to,
A to też różnie, też różnie. Są pan, panie, które naprawdę potrzebują dobrych rzeczy i drogich. Ale i również przychodzi, przychodzą ludzie, którzy potrzebują no, coś tańszego i też fajnego, także, także urozmaiceni, urozmaicona jest klientelia.
mhm, czyli to też jest pogoń taka,
No.
pogoń za, za unikatem też można.
Raczej tak, raczej tak. Dużo właśnie pań sugeruje się takim sklepem, że może znaleźć coś fajnego, coś ciekawego, no i oczywiście coś taniego.
Mhm. A co ile dni y, ma Pani dostawę no, nowych rzeczy?
No. No, ja mam sklep, który jest codziennie nowa dostawa.
A skąd y, te rzeczy pochodzą?
Skąd? No, ja z Niemiec przywożę.
Rozumiem. E, A na przykład, y, czy jakoś pieszczotliwie Pani nazywa swój sklep? Em, Bo ludzie mówią na nie różne, jakieś ciuszkolandy, ciucholandy, lumpeksy. Czy jakoś, jakoś Pani ma taką swoją nazwę?
To znaczy, no nie zastanawiałam się nad tym, ale tak jak myślę, że lumpeks po prostu ujadzi.
No. Wiadomo, że dla niektórych jest to obciach mieć coś z lumpeksu, co oczywiście no, różnie to można odbierać. Czy Pani na przykład y, spotkała się z takimi opiniami, że to jest y, z jakąś taką nutką kpiny, że prowadzi Pani taki sklep?
Nie, nie, raczej nie. Raczej wszyscy mówią, że fajny sklep, że, że dobrze, że, są, że takie sklepy istnieją, że, że można właśnie się ubrać ciekawie, że są niepowtarzalne niektóre rzeczy, jeśli chodzi o ubrania, że absolutnie, że, że nawet mówią Peweks <laughs> dawny, <laughs> także nie, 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 nie spotkałam się, powiem, wręcz przeciwnie, miłe panie są zawsze jakieś, wyrażają swoje zdanie pozytywnie i myślę, że, że to jest takie też i, i dla mnie też fajne przy tym.
Właśnie tak.
No.
A y, ostatnio w Zgorzelcu i mm, też w innych miejscowościach y, można zauważyć wysyp takich tego typu sklepów. Jak Pani myśli, czym to jest spowodowane?
No ja myślę, że to jest pogoń za pieniędzmi, że raczej każdy myśli, że już lumpeks to można zrobić na tym pieniądze. Nie, to nie jest nieprawdą, bo sklep tak jak każdy inny, jedni zamykają, drudzy otwierają, ale taki sklep to trzeba umieć prowadzić, to trzeba mieć do tego dar serca i umieć Kontakt dobry z ludźmi, no i oczywiście lubić ten sklep, to znaczy no, każdą rzecz jakoś y, wyeksponować, pokazać tą, tym paniom, tym swoim klientkom, że, że jednak to jest sklepy, które do, do tych sklepów warto przychodzić.
Proszę powiedzieć, czy dużo ludzi przychodzi y, do Pani sklepu?
Bardzo dużo.
A jaka to jest klientela?
Taka wyższych, też i niższych, wszyscy, wszyscy przychodzą, <laughs> wszyscy.
I jak Pani myśli, czy to jest pogoń za, tani, ta, za tanią odzieżą, czy za unikatową odzieżą?
Za tanią odzieżą. Za, najczęściej tak, za tanią.
Najczęściej.
Mhm.
Towar, że tak się...
Codziennie mamy dostawę.
Codziennie. A skąd pochodzi ta odzież?
Codziennie. E, zachodnia, odzież zachodnia.
Gdzieś z, a, a, z Niemiec.
Z Niemiec, z Niemiec, tak. No bo to jednak pieniądz zawsze jest tańsze rzeczy i można się ubrać. No.
A jak Pani szacuje dziennie, ile, ile klientów przychodzi do, do Pani?
Bardzo dużo, nie uszacuję, ale bardzo dużo, dużo, bardzo dużo mamy. Ludzi bardzo dużo. I zadowoleni są z zakupów, no.
Mhm. A jak przychodzi nowy towar, czy to są rzeczy na przykład posortowane i czy, czy...
Wyprasowane na wieszakach, wycenione. Codziennie jest towar, dos-, dostawca, jest, codziennie mamy towar wyprasowany.
Jak widać, powody, dla których ludzie chodzą do sklepów z tanią odzieżą, są różne. E, przychodzą tutaj ludzie z wyższych sfer, z niższych sfer. E, my zachęcamy do odwiedzania takich sklepów. Możemy tutaj znaleźć naprawdę unikatowe rzeczy. Dla regionalnego portalu zinfo kropka p l mówiła Dominika Wajda.